Mój dziadek był jako policjant, był jeszcze ułan i były żołnierz 20 roku, był osadzony w Ostaszkowie, bo w Kozielsku był już później pułkownik, który był przyjacielem i ściągał mojego dziadka. Pułkownik Hałaciński był w Katyniu. Babcia Stefania, żona mojego dziadzia, nie wiedziała, gdzie jest, co się stało z mężem, prawda? Mój tata też nie wiedział. Cały czas tylko przypuszczali, ale w 40 roku, jak dostali kartkę, to już wiedzieli, że są w rękach sowieckich. I były słynne zdania mojej babci Stefanii Majdzik. Z domu Łoboda i powiedziała jedne słowa. To pewnie będziemy go szukać, ale pewnie już dziadka, czyli męża, a wy ojca nie zobaczycie. Ja poznałem Adama dzięki ojcu. Mój tata go sam wyszukał, to, że Instytut Katyński to jest Adam Macedoński, do niego sam przyszedł. Widać to właśnie, jak ludzie, którzy walczą o prawdę, jak oni się potrafili zaprzyjaźnić. To była przyjaźń, można powiedzieć, do końca. Mój ojciec pomagał mu właśnie w rozpowszechnianiu tej bibuły, w rozpowszechnianiu prawdy o Katyniu. Mój ojciec świętej pamięci, Mieczysław, dostawał od Adasia takie oto biuletyny. Na maszynie ręcznie pisane, oczywiście papier, wszystko oryginalne, nawet dość taki za komuny papier, że on do tej pory wytrzymał. I co musiała być jaka taśma ta do maszyny do pisania, jak to ładnie do tej pory utrzymane. Dostawał kilkanaście sztuk, bo to dużo, dużo tego Adaś nie robił, ale moja mamusia świętej pamięci była tutaj kierowniczką księgowości bezpartyjną w Hucie w Skawinie. Przedrukowywała to, tak samo pisząc na maszynie, i rozprowadzali. Dlatego ta prawda, dzięki Adamowi, dzięki mojemu tacie, mamie, wujkowi czy innych, którzy działali i walczyli o Polskę, bo cały czas walczyli, narażali się, dzięki nim nie bali się, rozprowadzali tą bibułę i tu Adamowi trzeba podziękować, bo Adam jednak potrafił pisać. Wreszcie po latach, po tym wszystkim, to, że ci ludzie byli uparci, że szerzyli tą prawdę, narażali siebie, swoje rodziny na niebezpieczeństwo zamordowania, jak i represji. Mimo wszystko ta prawda ujrzała światło dzienne po 1989 roku i tym ludziom trzeba być wdzięcznym, szczególnie Adamowi, bo wtedy pod swoim nazwiskiem, swój adres podany, bo Adaś podawał swój adres, gdzie mieszka, prawda? I żeby się do niego ludzie zgłaszali, dokumenty przekazywali o zbrodni katyńskiej, narażał się najbardziej.